Malinowy Zdrój to czterogwiazdkowy obiekt, który powstał w listopadzie 2005 roku. Posiada 105 pokoi, jednocześnie możemy przyjąć 195 gości. Część rehabilitacyjna, lecznicza, kosmetyczna oraz rekreacyjna znajduje się w jednym budynku. Malinowy Zdrój to naprawdę wyjątkowe miejsce. Połączyliśmy tutaj lecznictwo uzdrowiskowe oparte na wieloletniej tradycji i sprawdzonych systemach z nowoczesnym spa, które pomaga zregenerować się, odbudować siły witalne i wypocząć. W Malinowym Zdroju kultywujemy prawdziwą ideę spa, sanus per aquam, czyli zdrowy dzięki wodzie. I to właśnie woda jest podstawowym bogactwem tego miejsca.
Internet to obecnie nieodzowny kanał komunikacji, a także dystrybucji. Wprowadziliśmy na rynek całkiem nową markę kosmetyków, balneokosmetyki Malinowy Zdrój. Dlatego potrzebowaliśmy miejsca, które jednocześnie będzie łączyć promocję i prezentację naszych produktów, jak również będzie umożliwiał nam ich sprzedaż. Dlatego zdecydowaliśmy się na uruchomienie sklepu internetowego, który pozwolił nam dotrzeć z naszą ofertą kosmetyków do szerszego grona klientów, jak również zaprezentować właściwości leczniczej wody siarczkowej i produktów na nich opartych większej ilości klientów. Shoper zapewnia nam stabilność prowadzenia naszego sklepu internetowego. Przede wszystkim panel administracyjny jest bardzo czytelny, funkcje rozłożone są w poszczególne kategorie bardzo klarownie, nie ma problemu ze znalezieniem odpowiednich zakładek czy funkcji. Wszystkie informacje znajdują się bezpośrednio pod danymi kategoriami, co bardzo ułatwia zarządzanie sprzedażą w sklepie internetowym. Ze względu na dużą ilość bardzo rzetelnych raportów dotyczących czy sprzedaży, czy zamówień, jak również formy płatności, czy formy dostawy, możemy na bieżąco aktualizować naszą ofertę i dopasowywać ją do potrzeb i tak naprawdę preferencji klientów. Bardzo ważne we współpracy z Shoperem jest również kontakt z działem obsługi klienta, który zawsze pomoże i doradzi klientowi, jak rozwiązać problem, czy to administracyjny, czy konfiguracyjny sklepu. Ta pomoc Jest bardzo rzetelna i kompetentna, co pozwala efektywnie i bez zbędnego stresu zarządzać własną sprzedażą i sklepem internetowym. Jedną z zalet oprogramowania Shoper jest to, że można skorzystać ze sprawdzonego oprogramowania, natomiast dopasować własną szatę graficzną. Zdecydowaliśmy się na takie rozwiązanie ze względu na po pierwsze doświadczenie Shopera, jeżeli chodzi o programy i systemy do zarządzania sklepami internetowymi. Z drugiej strony jednak chcieliśmy być indywidualni, mieć swoją koncepcję graficzną, swój layout, który bezpośrednio kojarzy się z naszą marką. Dlatego zdecydowaliśmy się na z jednej strony gotowe oprogramowanie sklepu internetowego, ale z drugiej strony możliwość indywidualnego rozwiązania graficznego i nałożenia własnej skórki graficznej na dane oprogramowanie. To, czym Shoper się wyróżnia, jest również stałe udoskonalanie i wprowadzanie nowych rozwiązań. Jest to przede wszystkim związane z rozwojem rynku e-commerce na urządzeniach mobilnych. Wiąże się to z możliwością czytania i zakupów przez urządzenia mobilne, jak również bezpośredniej integracji, czy to z wyszukiwarkami internetowymi, czy z systemem zakupów, takich jak na przykład Allegro, jak również możliwość integracji z porównywarkami cenowymi oraz oczywiście z nieodzownym w dzisiejszych czasach Facebookiem.